Cześć Szakal, jak tam na, jak tam na bitwie, na bitwie się czujesz, na polu wojny?
Witam, witam. No, strasznie ciężko, strasznie. Krucho z amunicją, jesteśmy otoczeni. Ale jakoś sobie radzimy.
Ale nie poddajemy się.
Dokładnie.
Ale go wyjebało.
Polacy to twardy naród i nigdy się nie poddamy. Oj nie.
O to chodzi, o to chodzi.
Chyba że grasz Amerykaninem, no to jeszcze możesz się poddać.
A,
<laughs> Co robi gościu?
zginął.
Wiem, zabiłem go. <laughs> Dobra, co? Uwaga, snajper.
Snajper. O, ja mam tam jakiś żółty staw. Ja go muszę wziąć. Nie ma bata.
Ja mam zielony.
Tam jest jakiś drugi snajper. Czekaj, muszę zmienić umiejętności na, na, na skan, bo inaczej to nie przeżyjemy.
Dokładnie. Chyba trzeba będzie tak zrobić. Ja sobie w inwentory pogrzebię. Tu mam sporo shitu, który mi nie jest potrzebny. Strzelba to na pewno nie. To zniszczyć można, można.
Dobra, mam skan już.
Maska. Dobra. Ja tutaj niszczę trochę swój ten. Snajper się mną zajął, ale nic mi nie robi.
Ja go, ja mu zaraz coś zrobię.
Dobra.
Już go nie ma.
Aha, no i elegancko. Mogę się wrócić tutaj po resztę staffu. Zbadaj na przykład, co mi to daje. Zaawansowany mody elektroniki. Weź przedmiot. Weź przedmiot. Dobra, wezmę wszystko i to zniszczę po prostu. O, dzięki ci bardzo za podleczenie. A, kupa.
Leczenie musi być. Tu mamy jakiegoś rołka, ale ja go olewam.
Mhm.
Może kiedyś zrobimy jakieś nagranie właśnie na polowanie na rołków.
No, ale jakoś tak ostatnio tak rzadko ich... O, zamknięty zasobnik mam zielony. No, muszę zabrać. Nie ma bata.
<laughs> Jak zielony, to pewnie.
No, dokładnie.
O, tutaj mamy tych, e, czyścicieli.
Tak?
No, zobacz.
Moment. Który jest z której mańki?
Zeskanowałem.
O kurde. No dobra, to co? Idę tam do ciebie, tylko u mnie jest krucho z amunicją.
Strzelaj z pistoletu. Masz dobry pistolet?
Mam! Dobra, zaczynam.
Leżeć było.
Mam skrzyniunię z amunicją.
Zaraz skorzystam.
Także...
Zaraz skorzystam.
Dobra, no to co? Czyściutko mamy, tak?
Gdzie jest skrzynka z amunicją?
Tu mam. Tutaj mam. I taką, wiesz, tą, o, wiesz, o którą mi chodzi, nie? Aha.
A, oto Maria, to muszę. Wiesz, na czym to polega? Jak ja będę w obrębie tego
Mhm.
i skończę na przykład strzelać, yy, wyładuję cały magazynek, to jak załaduję go, to mam wtedy, no, z tego głównego, że tak powiem, no, z tego, tej całości amunicji, nie?
To tak, to, to, to nie zabiera ci z tego. Mhm. Dokładnie, tak, tak, tak. Też właśnie to przebadaliśmy ostatnio. Zajarzyłem, o co chodzi, więc, więc to jest przydatne, jak ci się naprawdę skończy, nie? A to się szybko odnawia, także... Że jest dobrze.
E, frajery z przodu, uwaga. Skanuję. Dobra, widzisz tego? Atak na niego, nie? Ten pierwszy stoi na ulicy.
Moment, moment, moment. A tego tutaj!
No, trzy, dwa, jeden, strzelaj. Dobra, poszedł.
Oj, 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 to się zacznie. Można by ich było jakoś sforsować, albo i nie.
<laughs>
Namówię ich do odwrotu taktycznego.
O Boże.
Wow. Pałka. O, o.
Jeszcze ktoś?
Pff, brak chętnych.
<laughs> No i dobrze. To zbierasz? To zbieraj.
<laughs> Nie. Cheat.
No to lecimy.
Złoty staw by się przydał niestety.
No ja już jeden mam, no.
Nie ma. Aha, nie wiem gdzie jesteśmy, w której my strefie jesteśmy. Aha, my jesteśmy na samym dole, także co, chyba obszar podjęcia, tak?
Dobra, gdzie jest? Ile masz tam rzeczy?
siedem na dziewięć? sześć na dziewięć. Mm.
No to warto ci. Eee, czekaj.
Złocisze na trzydziestym trzecim.
O, proszę. Gdzie?
Przy obszarze podjęcia. Widzisz?
Dobra, widzę.
Fiolet, fiolet, złoty. Złotego jedziemy pierwszy. trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden. No i tak to się kurwa robi. Jak tam, jak tam reszta?
Dokładnie.
Raszuje na nas? Nie raszuje.
Nie, tam, tam jest kurde kilku... O, o, i snajper.
Widzę snajpera. Snajper na jeden strzał. Dobra, leży snajper.
O, ale podbija do góry. Coś mi tu pokazuje, że mamy pcki, ale... Dobra, co? Albo nie, tutaj gdzieś wezmę obszar podjęcia.
Wzywaj.
Tutaj tak, kurde, żeby był blisko, w razie czego, żeby się schować.
No, no, spoko, spoko.
Oho, stamtąd.
Właź na ciężarówkę, właź na ciężarówkę.
Dobra, mam skrzynkę z amunicją.
Jak będą za blisko, wal granaty. Jeden leży.
Już są za blisko. <laughs> Dobra, technik zdjęty. Technik tutaj może nam nabruździć. Dobra, następny zdjęty, odpalony. Jeszcze nam się chowa tam taki jeden.
czterdzieści sekund mamy do helikoptera.
Mam nadzieję, wiesz co? Mam nadzieję, że rogi na mnie wjadą tutaj, wiesz?
No, ja też mam taką nadzieję, ci powiem szczerze.
O, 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 o. Nie, nie idź.
Leży. Jeszcze jeden.
Śmierdzi. Tak, widzę.
Dobra, leży.
O, no i pięknie, ale coś tu się jeszcze kroi.
Coś tu się jeszcze kroi, bo widać na tym, na mapie, nie?
A au, a au, a au.
O Jezu, pała do mnie leci.
No i mamy...
Dobij go!
Wiesz co, podwieszam?
Podwieszaj! Podwieszaj, wziąłem leczenie.
Podwiesiłem.
O kurwa. Pała mnie jebła.
Uratuję cię? Uratowałem cię, ale te, teraz uciekaj.
Daję ulta. Daję ulta i podwieszam.
Dobra, masz ulta? Dobra. O kurde. Oby, zabra, oby, obby zabrali.
<laughs>
Dobra, ja padłem, ale jest podwieszony mój lód, także...
Zaraz cię podniosę.
Ja już wiesz, tak jak leżę, leżę, nie?
O nie, ja też już leżę.
Czekamy na... Extraction, nie?
Ale zdążymy. Nie, to już tam nikt nie zabierze na pewno. Odrodzenie, punkt kontrolny S M zero jeden.
No i dobra. dziewięćdziesiąt cztery metry.
Dobra, to ja zaraz wracam. Chwila, moment.
Dobra. O! Pięknie.
What are you waiting for?
No jestem.
No ja sobie tutaj otworzyłem.
Co tam zebrałeś?
Psiniunie. A, ziel-, z zielonego wypadło fajne też. Z, z, wcale się nawet z niebieskiego. Nie, na, za niebieskie nie gniewam, bo dostałem Magnuma na dziesięć i pół tysiąca obrażeń.
Ach. Ja się pewnie nie, nie mam czym chwalić, bo dostałem tylko ochraniarze jakieś taktyczne i...
I do rozmontowania praktycznie.
Mhm.
Oprócz tego jakiś tam szalik, ale to nie interesuje mnie <laughs> wygląd, wiesz.
Mm, no tak. Mhm.
Piwka trzeba się napić.
O, napiłbym się, napił.
Ale gorąco było, jak dla mnie.
Teraz ostatnio?
No teraz właśnie, przy tym, na tym punkcie kontrolnym w ogóle przychodzili zewsząd, można powiedzieć.
A, no, ciekawie się robi. Ciekawie, muszę powiedzieć. Co ta gra? Ci sens już, kurde, tak widzę powoli.
Dobra, ammo masz? Nie wiem, czy ona traci sens, no.
Masz? Bo nie mam lepszego staffu, jak się nie? Nie wiem, gdzie lepszy staff dorwać.
A, właśnie. No to musisz podziemia kupić. <laughs>
Transmissions jammed. Proximity coverage only.
Wiesz co?
Backup activated. System rebooted.
Mm.
Warning, now entering dark zone.
Chodź, bo jest problem.
O kurde, no nie gadaj.
Fioletowi na samym wejściu.
No co ty gadasz? Już lecę do ciebie. Wychodzę.
Nyga! Czarny nyga! Obchodzę cię z prawej.
Dobra.
Pała idzie! Oła!
Nie ma za co. <laughs>
Dzięki, dzięki.
No wychyl głowę, kolego. Jeszcze tam jest.
Ale menda. Dobra, leży.
Oni się tu sami, kurde, między sobą pozabijają. Nie, nie strzelaj na razie, bo oni i tak sami do siebie, a nie, już nie.
Do nas też strzelają.
A w międzyczasie do siebie, tak?
Zobacz, jak napieramy.
O, pięknie. Już nawet broń zmieniłem, bo mi się ammo całkiem skończyło.
Czemu właśnie nosisz dwie bronie na, tym, na tym samym rodzaju amunicji?
No super.
No, bo to jest takie, wiesz, no.
Wiesz co, to chyba trzeba będzie się na strzelbę, strzelbę przerzucić, moim zdaniem. Tu się przyda.
Albo na snajperkę.
Tu się przyda? Nie, wiesz co, tu snajperka odpada, bo strasznie bliski kontakt z nimi łapiemy, nie?
Ale jakie zadaje obrażenia?
Mm, zależy jeszcze jaka, tak? Wiesz co, chodź się cofniemy do bazy, no się do tego. Wiesz gdzie?
Gdzie?
Tam gdzie byliśmy teraz, tu gdzie byliśmy teraz. Ja się uzupełnię, zmienię sobie już właśnie broń na jakąś drugą, inną, żeby nie...
Dobra.
Sweter szary. Po co mi sweter? Ten Sprintel Cel, a nie jakiś kurde dziadek w, w, w swetrze.
<laughs>
O, nie możesz opuścić w strefy mroku w trakcie walki. Serio?
Ja też, jest, ja też jestem w trakcie walki, chyba serio. <laughs>
No kurde. No kurde bele.
Dobra, no wracamy, no co, jak nie możemy, to nie możemy.
Tam są.
Gdzie?
Tu. Gdzie dwóch, trzech.
No to trzeba ich przywitać.
Czterech, no dobra.
Po prawej.
Mhm.
I dobra, mamy jeszcze tylko jednego. Delikwenta. Tygodniowe zabójstwa strzałem w głowę, dwadzieścia sześć z czterdziestu.
Co to za helikopter leciał teraz?
Wiesz co, nie wiem, chyba zrzut. No dla tu jest zrzut do strefy mroku. Chodź tutaj. Tutaj z tyłu, tyły mamy, tyły mamy i za nami jest zrzut, nie?
O kurna.
O, o.
Chować się.
Spadamy, spadamy, coraz dalej, Krystian, rozciągaj.
Spadam.
Spadamy. No niestety. O, o, na trzydziestym trzecim jakieś pułkowniki.
No właśnie oni pilnują tego zrzutu, kurwa.
O, przepraszam, ale sobie kichnąłem.
Jeden leży.
O. Uhuhu. O, Szakal osiągnął dwudziestą ósmą rangę.
<laughs>
Windykator koło mnie jest.
Widzę go.
Ja nic nie brałem od niego.
O, żółty staw.
Wyleciał? O, z, o, dla mnie też. Dobra, ładuj w niego tyle, ile wlezie. Dobra, już jest mój. Jesteś mój, baby. O, pancerz sił specjalnych, proszę.
<laughs>
Pięknie. I gdzie jest ten zrzut?
Tu!
A tu!
Tu jak stoimy.
On tu jest?
No pa, zobacz.
Jest. Mi coś wyleci też z niego? Ładnie?
Powinno.
Supply drop secured.
O, o, uciekaj. piętnaście kredytów Feniksa Tech Division i coś jeszcze dostałem. Ale to wszystko mam.
Ja dostałem jakąś kaburę, ale i tak mi się nie przyda. Ale tobie dam. Może tobie się przyda.
No, pancerz sił specjalnych też mi się nie przyda, tak naprawdę rzecz biorąc, bo wszystko mi spada. Oprócz broni dodatkowej, nie? Także to mnie, to mnie nie satysfakcjonuje. Natomiast maska sił specjalnych mi podnosi broń dodatkową na osiem tysięcy, ale nie, też mi spada. Kurde, wszystko shit. Niemożliwe.
Wiesz co, także chyba można będzie zrobić tak, jak ja właśnie mówię, że ja sobie szybko skoczę tam do tej kryjóweczki, zmienię to ten, żeby, wiesz, żeby nie ciągnąć tyle amunicji, wiesz, z jednym... Tak będę miał tysiąc, tak mam.
Ja już też praktycznie się wystrzelałem, nie?
No, także ja się tutaj doładowywałem trochę. O! Rogi, czyżby?
Tak blisko?
Tam były?
Nie. Są, ale tak blisko? Nie, daleko są. Tu mamy jeszcze jeden zrzut.
Mhm.
On jest trochę daleko. Pię- pół kilometra. Nie zdążymy.
No, chyba nie.
Nie zdążymy, bo jeszcze trzeba będzie zabić.
A, dokładnie. Także lipa.
Zabić N P C-ki i dopiero byś wziął, nie?
No. Aha, muszę sobie przerzucić jakąś strzelbę z skrzyneczki, ze skrytki.
Attention. Hazard levels normal.
Dobra, Szakal, to ja dziękuję ci bardzo za udział. Ja już będę kończył odcinek.
Dziękuję ci.
Fajnie było z tobą zagrać.
Dziękuję ci również.
Jak chcecie jeszcze, żeby więcej nagrywać, jak się podobało, dajcie kciukasa w górę. Jak się nie podobało, dajcie w dół.
Warning. Another agent is claiming a nearby supply drop.
I do następnego usłyszenia. Cześć, Szakal.
No, trzymajcie się.